Ledwo zadebiutowali nowi prowadzący, a teraz to prawdziwe rewolucje w PnŚ. Odchodzi kolejny prowadzący. Nie da się przeoczyć zmian, które w ostatnim czasie przetoczyły się przez Pytanie na śniadanie. Popularny format śniadaniowy zmienia się z dnia na dzień i wiele wskazuje na to, że nikt nie może być pewien swojej pracy w porannym paśmie. Właśnie podano kolejne nazwisko gwiazdy, która wkrótce zniknie ze studia. Sensacyjne wieści z planu Pytania na śniadanie. Pożegnano jednego z prowadzących. To dalszy ciąg zmian, które od pewnego czasu przetaczają się przez Pytanie na śniadanie. W czwartek przekazano informację o angażu nowej pary prowadzących, Joanny Górskiej i Roberta Stockingera, a zaledwie dzień później opublikowano sensacyjną wiadomość po żegnaniu jednego z dotychczasowych prowadzących. Jak przekazano w piątek dziewiętnastego stycznia, z programem pożegna się Robert Rozmus, który prowadził poranny format wraz z Anną Popek. Okazuje się, że to nie koniec zmian, które przyszykowała produkcja śniadaniówki, już w niedzielę poznamy nową parę prowadzących. Czy do programu dołączą kolejne gorące nazwiska? Robert Rozmus żegna się z Pytaniem na śniadanie. Zwolniono go w urodziny. Nie da się ukryć, że przez program Pytanie na śniadanie przechodzi prawdziwy wiatr zmian, który w krótkim czasie zabrał ze sobą wiele gwiazdy. W zaledwie kilka tygodni pożegnano, między innymi Annę Popek, Roberta Rozmusa, a według ustaleń wirtualnych mediów wkrótce zabraknie także Idy Nowakowskiej i Małgorzaty Opczkowskiej. Głos w sprawie zmian w śniadaniówce T V P zabrała Kinga Dobrzyńska, szefowa programu. Rozstaliśmy się też z Robertem Rozmusem, a w niedzielę pojawi się na ekranie nowa para prowadzących. Docelowo będzie pięć par, które będą prowadziły program w tygodniu i jedna para rotacyjna co pięć tygodni pojawi się w sobotę i niedzielę. Chciałabym, żeby to były stałe dni w tygodniu, aby zapewnić dobrą współpracę z wydawcami, przekazała wirtualnym mediom Kinga Dobrzyńska, szefowa Pytania na śniadanie.
dwudziestego siódmego stycznia na antenie T V P zadebiutuje nowa para prowadzących. Widzowie doskonale ich znają. Jak nieoficjalnie dowiedział się portal wirtualne media kropka p l, nowa para prowadzących, która zadebiutuje na antenie w niedzielę, wcześniej była już związana z Telewizją Polską i jest doskonale znana widzom. Będzie to połączenie ludzi z dwóch światów i różnych generacji. Oboje prowadzący są dziennikarzami, ale z innych środowisk. Podczas próby kamerowej natychmiast nawiązała się między nimi nić sympatii, co wróży bardzo dobrą współpracę, zdradziła wirtualnym mediom Dobrzyńska. Czyżby szykował się powrót Doroty Wellman i Marcina Prokopa?